No i witam w części drugiej mojego Pentium 4. Jak widzicie, komputer jest już gotowy. Podpiąłem go właśnie do internetu. Spróbuję ściągnąć, żeby odpalić mojego Steama na tym Pentium 4 i ściągnąć trochę starszych gierek na komputer, żeby można było na Pentium 4 pograć. Mam tam trochę, tutaj mam zainstalowanego Need for Speed Carbon, StarCrafta, Blood War. Także jest już skonfigurowane wszystkie sterowniki. Jeżeli chodzi o kartę muzyczną i tego Vortexa, którego miałem zainstalować, niestety to, co ja znalazłem w internecie, kończyło się sterowniki dla tej karty na Windowsie 98. Nie wiem, może są gdzieś na XPK, no ja nie znalazłem, stwierdziłem, że nie będę tego szukał nie wiadomo ile, więc zainstalowałem normalną tą kartę, która była na budowie, znaczy no, na płycie głównej i ona śmiga bardzo ładnie, natomiast z tego Vortexa dałem sobie spokój. Co jeszcze mogę powiedzieć? No mogę jeszcze powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten kontroler dysku SATA, który jest zamontowany w środku w Pentium 4, no niestety nie da się podpiąć dysku SSD do tego komputera. Już Wam powiem dlaczego. Dlatego, że chyba że po aktualizacji jest jakaś BIOSu, może by się udało, ale nie sądzę, żeby to było możliwe, gdyż nie widzi dysku SSD i nie widzi tego kontrolera BIOS, który Wam pokazywałem w poprzednim odcinku i który został zamontowany tutaj teraz w tym Pentium 4 pod Windows XP. Musiałem ściągnąć sterowniki, a nawet po zainstalowaniu sterowników, po zainstalowaniu wszystkiego też dysku SSD Windows XP nie rozpoznał. Ale go nie widać, jak się wejdzie w mój komputer. Podobno jest to jakieś spowodowane tym, że to jest SATA, a ten komputer nie widzi dysku SATA, tylko ATA. Nie wiem, tak wyczytałem, tak mówili na forach, także tak <clears throat> przekazuję to, co jest mi wiadomo w tej chwili. Jak tutaj widzicie, próbuję sobie ściągnąć Steama starego, który jeszcze Działał na Windowsie XP. Spróbujemy, zobaczymy, co się uda. W każdym bądź razie net tutaj działa, oczywiście nie działa żadna przeglądarka typu Chrome, Opera i tak dalej, Microsoft Explorer, gdyż już ten system jest wiadomo nieobsługiwany. Bodajże 2.19 zaprzestali jakieś wszystkie, czy nawet wcześniej wsparcia. Ma tutaj taką kameleona, taką przeglądarkę znalazłem. Na niej, że tak powiem, tutaj widzicie, internet na niej śmiga. Także zobaczymy, czy uda mi się to wszystko poinstalować. No jak się to poinstaluje, to czekamy i zaraz będziemy patrzeć, jakie gierki się uda zainstalować. Tutaj mi się w tej chwili ściąga. Spróbuję to zminimalizować i zapodamy sobie Need for Speeda, Carbona. Tak to wygląda mniej więcej na tym kompie. Głosik jest.
Hi, I'm Emmanuelle Vaugier. The moves that you and your crew do in the game are meant to stay in the game. In the real world, drive safe, obey the laws of the road, always wear your seatbelt.
No szału nie ma jak na Pentium 4, ale myślę, że jest całkiem przyzwoicie. Całkiem fajnie to wyszło. No i co mogę więcej powiedzieć? Ta gierka tutaj śmiga. Spróbuję podłączyć kierownicę. Będę chciał też jeszcze ściągnąć troszeczkę innych gierek.
Expect you to show your face again.
Troszeczkę innych gierek, rozumiecie, które są z wykorzystaniem Joya.
Tanners, muscle.
Także myślę, że tutaj będziemy działać.
Critters fight for territory in the city.
Wiadomo,
And it all gets settled.
nie jest to jakaś maszyna, która nie wiadomo jak. Nie wiadomo jak te gry będą na tym działać, ale myślę, że spokojnie, spokojnie będzie można troszkę pograć w starsze tytuły. Nie wiem, coś mi się wyłączyło, ale już wróciło na wizję, także tak wygląda Carbon. Całkiem, całkiem sympatycznie dochodzi. Gra jest z 2006 roku. Kurczę, nie sprawdziłem sobie, z którego roku jest. Nie sprawdziłem sobie, z którego roku jest ten Carbon.
Ajajajajaj, źle sobie dałem, źle sobie dałem, źle sobie dałem, słuchajcie. Przecież ja jestem już podłączony do netu, a nie chcę się łączyć. Dobra, dajmy sobie quit. Dajmy sobie ok. No i tutaj mi dalej ściąga. Dobra, będziemy działać. Dobra, powiem tak. Do Steama nie udało mi się zalogować. Niestety ten system już tego nie obsługuje. Mimo że pobrałem specjalną starą wersję Steam do Windowsa XP sprzed 2018 roku bodajże. Niestety nie zaloguję się. Koniec. Zainstalowałem ServePacka trójkę. Niewiele to pomogło. Oczywiście jak podłączyłem zewnętrzny napęd Blu-ray i chcę coś odczytać, jakieś pliki, które są zapisane z płyty Blu-ray, no to niestety komputer się muli i już czekam dobrą chwilę, jest brak odpowiedzi, <clears throat> więc no jest jak jest. No słuchajcie, zainstalowałem też starego Avasta, bo jak chodzę tam po tej sieci, to żeby tam niby jakaś pseudo-ochrona była, no oczywiście internet się muli strasznie, nie wyświetla się odpowiednio, mimo że ta przeglądarka też jest pod XPK. No co mogę powiedzieć? No nie jest to już urządzenie do używania dzisiaj, chyba że ktoś ma jakieś specjalne, nie wiem, jakieś triki, możliwości, żeby poruszać się w tym systemie. No tu oczywiście jest brak odpowiedzi, zakończ teraz, więc nawet nie będę czekał. No widzicie, co się dzieje, komputer całkowicie się muli, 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 muli. Letni staw i tak na dobrą sprawę to niewiele tutaj można zrobić, żeby korzystać płynnie z tego, co, nie wiem, można byłoby. A widzicie, no nie, no jest całkowity trup. To w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle nie działa. No do pogrania sobie, rozumiecie, w StarCraft to może ten komputer się nadaje. Czy tam na jakichś słabych ustawieniach w Need for Speeda Carbona. Natomiast widzicie tutaj CD cały czas miesza, miesza, miesza. No i jak widać na załączonym obrazku nic się nie dzieje. No dobra, w każdym bądź razie no to, co chciałem osiągnąć, to osiągnąłem. Złożyłem go, zainstalowałem system, podpiąłem do netu. Być może są jakieś... Nie uda mi się wejść w to, całkowicie jest zamulone. Być może są jakieś możliwości, żeby, nie wiem, coś poinstalować i I o, udało się wejść, jest Phantasmagoria 2, Half-Life 2, Fear 3, Kingpin, Quake 1, Stalker, Call of Pripyat, Kingpin, Kingpin, Life of Crime. No niby fajne. Obraz płyty jest tutaj, widocznie musiał wczytać do pamięci jakieś albumy muzyczne tutaj mamy. No tak, no tak, no tak. The Keep. Bardzo fajny film. Co tutaj jest? Winamp. Winamp, zainstalowałem Winampa. Fajne wspomnienie starych, dobrych czasów. Ale też jest kasza straszna. Dlaczego to nie idzie? Głośniki są przecież podłączone. Chyba że jest tak ściszony. No, ściszony był. No i tak, słuchajcie, no. No niby fajnie, niby wszystko fajnie, ale jeżeli chodzi o jakieś korzystanie, że tak powiem, z bardziej współczesnych dobrodziejstw, to nie za bardzo się to nadaje. Aha, nie ma tutaj żadnego odtwarzacza. O, ale idzie przez Winamp wideo. Zajebiście. Nawet nie wiedziałem, że Winamp tutaj będzie to odtwarzał. No niby dodałem tam jakieś te biblioteki. Jest czat. No ale już widzicie, no trzeba byłoby chyba to na dysk przegrać z tej płyty, żeby to działało, bo już zaczął odczytywać z płyty Blu-ray i zaczął mulić. No, to co mogę powiedzieć? No to mogę powiedzieć, że po 90% akcja się udała, komputer przywrócony do życia, zainstalowany, Windows jest. Niby to działa, ale no jak to działa, no to wiadomo.
Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jak go przyspieszyć, co zainstalować, żeby to działało szybciej, no to czekam na jakąś opinię, na jakieś komentarze. Dobra, to nie ma sensu, bo to i tak nie działa tak, jak powinno. No cóż, jest jak jest. Jak ktoś ma jakiś pomysł, piszcie. Piszcie, co z tym fantem można zrobić, żeby go troszkę przyspieszyć. To jest Pentium 4, 3 GHz, przynajmniej tak się wyświetla w systemie 1 GB RAMu. Dobra, tym oto optymistycznym akcentem kończę drugą część filmiku i widzimy się w dalszych produkcjach. Pozdrawiam. Hej!